Z pewnością mieliście kiedyś okazję spróbować czegoś pikantnego. Jedni nienawidzą jedzenia tego typu, inni je uwielbiają. I właśnie ci drudzy powinni zastanowić się nad tym, czy istnieje jakaś szkodliwość spowodowana jedzeniem ostrych rzeczy. A jeśli jest, to jak wielka, a w końcu czy od jedzenia ostrych rzeczy można umrzeć? Oglądajcie. Na początek warto jednak wytłumaczyć, co powoduje te uczucie ostrości, którego doświadczamy podczas jedzenia ostrych rzeczy. Stoi za tym kapsaicyna lub jej pochodne, związki chemiczne wchodzące w skład chociażby papryczki chili. Działają one na nasze receptory bólu, powodując uczucie ostrości i pieczenia w jamie ustnej. Na kapsaicynę można jednak łatwo zaradzić. Popijanie ostrych potraw wodą raczej nie przyniesie efektu. Ten związek chemiczny nie jest rozpuszczalny w wodzie, więc woda w niczym nam nie pomoże. Zdecydowanie bardziej pomocna okaże się maślanka. Kapsaicyna z łatwością rozpuści się w tłuszczach, ale również w alkoholu, więc zapicie palącego uczucia piwem może się okazać również skuteczne. No dobrze, ale czy ostatecznie od ostrych potraw można umrzeć? Teoretycznie tak. Obliczono, że żeby doprowadzić osobę ważącą około 75 kg do śmierci poprzez spożycie ekstremalnie ostrej papryki, osoba taka musiałaby zjeść ponad 1,3 kg tego przysmaku naraz. W praktyce raczej nikt nie spożyje takiej ilości w tak krótkim czasie. Poza tym, zanim by do tego doszło, organizm zareagowałby na swój sposób. Najprawdopodobniej doszłoby do wymiotów, a nawet omdlenia. Jednak jedzenie pikantnych potraw może wpływać również dobrze na nasz organizm. Zawarta w nich kapsaicyna powoduje spalanie kalorii, zatem jest pomocna przy odchudzaniu. Również jedzenie ostrych potraw podczas choroby jest w stanie nam pomóc. Papryczka chili zawiera witaminy A i C wzmacniające organizm w walce z chorobą. Pikantne dodatki mają właściwości antybakteryjne, a ich ostry aromat rozrzedza zalegającą w nosie i zatokach wydzielinę, tym samym oczyszczając drogi oddechowe. Pamiętajmy jednak, że z niczym nie należy przesadzać. Zjedzenie zbyt dużej ilości pikantnej żywności może doprowadzić do spotęgowania uczucia zgagi, nudności, a nawet zmusić organizm do wymiotowania lub omdlenia. A jak to jest z wami? Lubicie ostre rzeczy? Koniecznie napiszcie w komentarzach, a ja do najciekawszych przypnę serduszko. Możecie również napisać tam propozycje tematów do kolejnych odcinków. Nie zapomnijcie również o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli się wam podobało. Kolejny odcinek już za parę dni, zatem do usłyszenia.